Hej wszystkim, witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest shopping. Kupiłam trzy petki, w którym było jedno moje marzenie. Pierwszy petek, jakiego kupiłam, to ta fretka. Ma ona dziurkę. Już ją czyściłam i inne potrzeby też. I nazwałam ją, z moją BFF postanowiłyśmy ją nazwać Ola. Następnym petkiem jest ten kotek. Jest on bardzo słodziutki z Monopoly. Ma szary magnesik i on tu nie miał rzęs, więc musiałam mu odrysować. I teraz moje marzenie. Ta śliczna kotka. Nazywa się Mandy. Ma dziurkę i jest w stanie idealnym. Aha, zapomniałam powiedzieć, że ta kotka nazywa się Ariana. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Pa, pa, mopsiaki!